Otworzyłem schowki, kurwa, po czterech latach, czy tam pięciu. No i co my tu mamy, nie? Woda, która ma już właśnie cztery pięć lat. Mapa, która była naklejona tutaj na baku, jak mi G P S padł. Te kable to kurwa nie wiem, co ja tu chciałem sobie od, na krótko odpalać. Kondon, co od chłopaków kumpli dostałem taki, w takim... Ja cię pierdolę. A co my tu mamy? No jest papier toaletowy, najważniejsze. Co? Tu jest chyba na buty. Też kondon taki na buty. Profesjonalne rękawiczki, w których też jechałem zresztą. Zapięcie. Co to jest? Ładowarka, którą miałem. Samoróbka taka, tu kabelki. A tu samochodowa, i żebym mógł telefon ładować, nie? No i wszystko. I tak się jedzie, kurwa, z Polski do Anglii. Taki przygotowany, nie?